Siema, tu ABS, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś taki luźny odcinek. Niedawno testowałem petardy Bomber Guy 1.6 cala od Triplexa, jest to nowość tego roku. Są to takie baterie petard 46 strzałów, gramatura 1,84 grama 2024, C oczywiście posiada, klasa to F3, a kod produktu to TXP 447. Kiedy zobaczyłem ten produkt, pierwszym produktem, który od razu do głowy się nasuwa, to Explosive 6. Starszy produkt, bo z 2018 roku, już tak naprawdę ciężko dostępny, raczej wręcz niedostępny. Natomiast ja mam, dzięki Michał za podesłanie tego produktu na testy, więc uznałem, że sobie to odpalę, porównam, mimo że porównanie tutaj może nie aż tak zasadne, jest to produkt podobny, natomiast ma dwa razy więcej strzałów i dzisiaj jest niedostępny, ale nie jest to stricte taki zwykły test, tylko raczej luźna forma materiału, więc myślę, że nikt na to się z Was nie obrazi. Przetestujemy sobie to oczywiście na decybelomierzu. Tutaj mamy 70 strzałów w kategorii F2, kod produktu JC027, gramatura 3 gramy, C oczywiście posiada również. I wziąłem do tego M40 od Piromaxa, dlatego że jest to śmiesznie tani karabinek. Sam mam tych M40 koło 30-40 sztuk, coś takiego, dawno tego nie liczyłem. Taka zwykła tasiemka, da się je kupić poniżej złotóweczki, więc pozycja naprawdę bardzo fajna, tak naprawdę 3 razy tańsza od takiego bombera. A wziąłem go dlatego, że kiedy nagrywałem bombery, to nie tylko pomyślałem o tych eksplozywach 6, tylko pomyślałem również o tych M40. Dlatego, że mogę zaryzykować stwierdzenie, mogę zaryzykować taką tezę w tym momencie, że te M40 pomimo swojej ceny i pomimo faktycznie mają 6 strzałów mniej, ale pomimo swojej ceny trzymają podobną głośność co bombery i są podobne, jeśli chodzi o szybkość spalania, bo M40, jak i pozostałe tamte baterie petard zdecydowanie należą do dynamicznych karabinków, więc jeśli nie lubicie dynamicznych karabinków, podejrzewam, że żaden z tych produktów nie będzie jakoś szczególnie dla Was. Ogólnie zainteresowanie bomberami czy tymi eksplozywami jakieś tam jest, jednak duża część osób przyjęła pozytywnie te produkty. Dla mnie niezmiennie ja bomber, jak i eksplozywka to jest taka szósteczka, produkt po prostu przeciętny, który jest ok, nic więcej. Zresztą wszystkich tych trzech produktów testy na kanale u mnie znajdziecie, więc zapraszam do obejrzenia pełnych testów. Natomiast dzisiaj taki luźny odcinek, przestrzelamy to sobie na decybelomierzu, żeby sprawdzić tą moją tezę, czy M40 nie jest podobnie dynamiczna i podobnie głośna co bombery. Zacznijmy sobie może od M40.
Z tego samego miejsca będziemy odpalać. W międzyczasie zapraszam Was do brania udziału w konkursie, który na kanale trwa. Zapraszam Was również do linku w opisie, Instagram, Discord oraz sklep odpalaj.pl. No i co? Odpalamy pierwszą tasiemkę M40 od Piromaxa. I kolejnym takim powodem, dla którego nagrywam ten film, dlatego że no, te bombery, jak i eksplozywy dostały te szósteczki głównie przez to, w jakiej są cenie. Jeśli oglądacie mnie już jakiś czas, wiecie, że ja raczej jestem z tych ludzi, którzy preferują ekonomiczne strzelanie, więc no, ta cena często jest potężnym kryterium w ocenie produktów i szczerze mówiąc, jeśli te M40 będą spełniały te kryteria, o których mówiłem wcześniej, no to przy takich bomberach to jest dyszka, są te tasiemki. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Ja ekonomiczne strzelanie lubię. Jak będę miał w cenie bombera 3 sztuki czegoś takiego, no to wybiorę coś takiego. Prosta odpowiedź. Ja to jestem mistrzem. Nie wzorowałem decybelomierza. Więc co? Zostaje test ucha. Przepraszam. <laughs> Przepraszam, nie mam drugiej przy sobie. Natomiast no już teraz widzę, są mniej dynamiczne. Są zdecydowanie mniej dynamiczne od bomberów. Jednak to się rozsadza i w jednym momencie wszystkie praktycznie strzały są. Natomiast jest to dynamiczny karabinek. Mi tam się podoba. Tak czy tak. Dużo bardziej dynamiczne. Zwracam honor. Zwracam honor i muszę powiedzieć wprost, porównanie M40 jako gotowego, szybkiego karabinka do bomberów nie ma sensu. Przyznaję się do błędu. Odcinek tak czy tak na kanale się pokaże, bo lubię luźne odcinki. Nie, wy mniej lub bardziej również. Plus no, wrzucam codziennie filmy, więc nie pogardzę dodatkowym materiałem. <laughs> 114 dB, bardzo fajny wynik. No i muszę po prostu przyznać się do błędu, że moja myśl podczas nagrywania, dobrze, że jej wtedy chyba nie wypowiedziałem, moja myśl podczas nagrywania recenzji bomberów, nagrywałem wszystkie w jednym odcinku, faktycznie nie ma racji bytu, bo M40 jest zdecydowanie wolniejsza, mimo że przy innych gotowych taśmach, karabinkach jest szybka, to przy tego typu produkcie typu bateria petard, no niestety odpada w wyścigu.
Teoretycznie ten Explosive miał jakieś 24 strzały więcej. Nawet nie jakieś, tylko po prostu 24 strzały więcej. No i wcale nie czułem, że to tego było więcej. Jakby połowa tego. Ten bomber zdecydowanie lepiej się zachował. 108 dB zresztą na tej samej odległości, więc bomber nie dość, że jest najgłośniejszy z tej stawki, jest faktycznie bardzo dynamiczny i jeszcze mimo ilości strzałów powiedziałbym, że jakbym nie znał ilości na papierze, powiedziałbym, że miał najwięcej strzałów, miał więcej strzałów od tego Explosive'a. I teraz te dwa produkty, Explosive 6 oraz Bombery, miały szósteczkę i w takim porównaniu bezpośrednim, jeśli ktoś szuka tego typu karabinków, zdecydowanie byłbym skłonny dać jeszcze dodatkowy punkt temu Bomberowi, bo faktycznie pokazał się dużo, dużo lepiej od takiej bezpośredniej konkurencji, a okazało się, że M40 bezpośrednią konkurencją również nie jest. Choć podejrzewam, że wiele z Was przy M40 tak czy tak zostanie. Teza tego odcinka na początku była zupełnie inna. Raczej chciałem pokazać słabość tego produktu, a jak widać, mimo przestrzelanych tysięcy produktów, wciąż mogę się mylić i muszę zwrócić honor. Zwrócić honor i może nawet podwyższyć nieco ocenę bomberom 1.6 cala ze względu na wygraną w bezpośrednim pojedynku z idealną konkurencją. Jeszcze tutaj taką bezpośrednią konkurencją mógłby być kałasznikowy od Klaska, natomiast tego nie mam. To też jest chyba ciężko dostępne aktualnie, więc no. Spoko. Mam nadzieję, że Wam test się podobał. Taki trochę nietypowy. Szkoda, że spieprzyłem tą decybelomierz z M40. Tak czy tak. Mam nadzieję, że film się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o tych produktach, które dziś przetestowałem. Czy wolicie jednak tanio, ale wolniej, czy coś takiego faktycznie mega dynamicznego? Dajcie mi znać w komentarzu. Ja jeszcze raz zapraszam Was do wszystkich linków w opisie. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych filmach. A pamiętajcie, że filmy na kanał wlatują codziennie.